Hej LeSnY, gratuluję Ci 100 tysięcy subskrypcji aż i oczywiście życzę Ci, żebyś miał więcej subskrypcji i pozdrawiam wszystkich. Tak, dziękuję.
Jako iż wbiłeś już te 100K, chciałbym Ci tego bardzo pogratulować. Wiem, ile pracy oraz czasu poświęcałeś na rozwój swojego kanału i widać, jak bardzo to zaowocowało. Życzę Ci jeszcze większych sukcesów, no i powodzenia w rozwoju swojego kanału. I aby Twoi kochani widzowie zostali z Tobą jak najdłużej, bo na pewno każdy wie, jak na nich bardzo Ci zależy. Jeszcze raz Ci bardzo gratuluję, no i co, trzymaj tak dalej.
Cześć LeSnY Mordko. Gratulacje dla Ciebie wbicia 100 tysięcy subskrypcji na Twoim kanale. Wiem, że zawsze tego chciałeś i teraz przychodzę do Ciebie jako Twój ziomek. Gratulacje, mam nadzieję, że wbijesz kiedyś 200 tysięcy, a może i 300. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę dalszych sukcesów. Może jakiś kiedyś koło będzie nawet. Siemka.
Siema LeSnY, wbiłeś 100 subów, więc mamy tutaj jak świętować. <laughs> Może nie jestem z tym od początku, ale nie zmieniaj się. Jesteś zajebisty, elo. Siema, jeszcze od moich zakoli pozdrawiam, więc 100 tysięcy easy, lecisz po 200 i pół miliona.
Hello my friend. Generalnie chciałem Ci gratulować osiągnięcia 100 tysięcy subskrybentów, na które sobie zapracowałeś swoją ciężką pracą i chciałem Ci tylko gratulować i życzyć dalszych sukcesów w tym, co robisz, bo robisz to świetnie. Siemanko.
Hello LeSnY, wbiłeś 100 subów, więc chciałem ci pogratulować. Życzyłem ci tego co prawda do końca tego roku. Jednak taka osoba jak ty zasługuje na milion i do końca roku, więc życzyłbym ci tego jak najszybciej, wariacie, i powodzenia w karierze.
I no, <laughs> znalazłem w sumie to ma... <laughs> Nie, dobra, czekaj. Usunęła, bo... Co? La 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 la. Przepraszam, bo znów, później będzie znowu. I znów śpiewałeś coś tam gdzieś, że jak coś tam montowałem. Co? Dobra, co ja mówię? Jak nagrywałeś, to znów nuciłeś, tak będzie, prawda, kochanie? Na pewno tak będzie. LeSnY zawsze hejtowany za to, że tam nuci coś. Kup, kup, pakiet diamond, kup, kup, pakiet, kup, kup. No i znów śpiewam, Boże. Na, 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 na. No i znów śpiewam. Idę po pićku.